Oczywiście, że jestem zadowolony. Zdążyliśmy otworzyć szkołę na 1 września. Na co zrobiliśmy? Wymieniliśmy wszystkie drogi ewakuacyjne, dostosowaliśmy do nowych przepisów. Była wymieniona błazeria, wyrzucona, na to założyliśmy wykładziny. Elektryka oczywiście też w części szkoły, natomiast łazienki w całości zostały dostosowane do odpowiednich przepisów i wymogów.
To nie koniec tych prac, bo prawdopodobnie kolejny etap w przyszłe wakacje będzie realizowany.
Tak jest zaplanowane, że w przyszłym roku następnym etapem jest całkowita wymiana instalacji elektrycznej w całej szkole.